Pani burmistrz, czy to prawda, że plac budowy na stadionie został już przekazany?
13 lipca podpisana została umowa z wykonawcą, który wygrał przetarg na wykonanie modernizacji stadionu i już w tej chwili czekamy tylko na przekazanie placu budowy, będzie to w przyszłym tygodniu. Harmonogram został zatwierdzony. W tym roku do 26 października mają być pewne etapy zrobione, które są wyspecyfikowane w tym harmonogramie. Będziemy to nad tym pilotować. Osobiście jestem zaangażowana właśnie w rady budowy. Zarządziłam, że takowe miejsce będą miały właśnie co tydzień rady budowy, na której będziemy monitorować postępy prac i monitorować cały czas występujące jakieś niespodziewane prace, czy w ogóle kontrolować, żeby mieć rękę na pulsie.